W tym niewielkim miasteczku mieszka kotek Krakers, jego starszy brat Budyń i ich siostrzyczka Pianka. Mieszka tu też mnóstwo innych kotków. Oto Krakers, Pianka i Budyń, Kot-O-Ciaki.
Słodkie kotki!
A ja najbardziej!
Miau, wow!
Remont. Pewnego dnia rodzice przynieśli do domu tapety i wiadra farby.
Mamusiu, tatusiu, co będziecie z tym robić?
Chcemy wyremontować nasze poddasze. Będzie piękne i przytulne.
Poddasze, naprawdę? To znaczy, że będziemy mieć w domu nowy pokój?
Ale super!
Ale super!
Miau,
Miau, wow,
Miau, wow,
wow, miau, wow,
miau,
miau, wow,
miau, wow,
wow, miau, wow, miau,
miau, wow, miau, wow!
miau, wow!
wow!
Będziemy mogli urządzić na poddaszu turniej szachowy. Hmm? Mhm. Mm. <laughs>
Albo tańce!
Możemy tam grać w tyle gier! <laughs> Chodźcie, rzućmy okiem na nowy pokój! <laughs> O, nic się tu nie zmieniło.
Krakersie, dopiero zaczęliśmy. Najpierw trzeba mieć plan, a potem się przygotować.
Sugeruję przynieść co potrzeba z piwnicy, żeby za każdym razem nie biegać po schodach.
Wspaniały pomysł, kochanie. Kotki, pamiętajcie, żeby ostrożnie schodzić po stopniach.
Nowy pokój chyba nie będzie gotowy zbyt szybko.
Pomożemy rodzicom położyć tapetę. Jeśli się pośpieszymy, zdążymy, zanim wrócą z dołu.
Pewnie, to nie może być trudne. O!
<laughs> Trzeba cię rozwinąć. Poczekaj, uwolnię cię. Dobra, tapeta jest rozwinięta na płasko i możemy przykleić ją do ściany. E, o!
O! Niechcący rozlałem wszędzie klej i teraz wytapetowana jest podłoga. Może jakoś ją oderwę. Hmm? O! O!
O! O! O!
A!
To klejące coś jest dużo gorsze niż się wydawało.
A! A! A!
O!
To może tylko wymalujemy ściany?
Super, to na pewno uda nam się zrobić.
A! A! O!
O!
A! O!
<laughs>
O!
Co tu się dzieje?
Mamusiu, tatusiu, przepraszamy. Chcieliśmy tylko trochę przyspieszyć ten remont.
Naprawdę chcieliśmy wam pomóc.
Ale raczej nie wyszło nam najlepiej. <laughs>
Dziękujemy wam za pomoc, maleństwa, ale remont to nie jest łatwa sprawa. Przygotowania są trudne nawet dla dorosłych.
Mamusia i ja o tym wiemy, bo to nie jest nasz pierwszy remont.
Słuchajcie, mam świetny pomysł. Jeśli nas wszystkiego nauczycie, będziemy mogli wam pomóc.
To wspaniały pomysł, Pianko, ale najpierw oporządzimy was.
A?
Koniecznie trzeba was wykąpać.
Po kąpieli kotki pomogły rodzicom przy remoncie poddasza.
Tylko popatrzcie, myślałem, że zajmie nam to wszystko dużo więcej czasu.
To zasługa naszych pomocników. Dzięki waszej pomocy poszło szybciej niż zakładaliśmy.
Ale super!
Ale super!
Miau, wow, miau, wow, miau, wow, miau, wow!
Hmm, ale mam wrażenie, że czegoś tu brakuje.
<laughs> Niby czego, kochanie?
O?
O!
Tatuś zniszczył tapetę!
O nie!
Wiem, czego tu brakuje. Ślicznych śladów kocich łapek.
A?
Tak małe kotki pomogły rodzicom w remoncie i zamieniły poddasze w przytulny pokój dla całej rodziny. Wersja polska na zlecenie Nickelodeon Polska, Masterfilm. Reżyseria Małgorzata Boratyńska. Dialogi Karolina Sowińska. Dźwięki montaż Paweł Siwiec i Krzysztof Podolski. Kierownictwo produkcji Romuald Cieślak. Nadzór merytoryczny Aleksandra Dobrowolska. Wystąpili Adam Pluciński, Artur Pontek, Małgorzata Szymańska, Maciej Kosmala, Aleksander Mikołajczak, Izabela Bukowska i inni.